Szanowni Państwo, zapraszam do obejrzenia kolejnego wywiadu dotyczącego absolwentów szanownego Liceum Ogólnokształcącego i nie tylko absolwentów, bo również nauczycieli. A wszystko to oczywiście w związku ze zbliżającym się jubileuszem osiemdziesięciolecia Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Teodozja Daź w podwójnej roli licealistki, absolwentki, nauczycielki, potrójnej, przepraszam, i jeszcze dyrektorki liceum.
Wice, wicedyrektorki.
Witamy serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie, Państwa również. No,
Na dobry początek mam pytanie. E, ono nie może być inne. E, uczyła Pani tutaj w szkole y, biologii. Aż się prosi zapytać, czy kiedy była Pani licealistką, to ta biologia była Pani ulubionym przedmiotem?
to był przedmiot, którym się interesowałam, bo jak wszyscy wiedzą i tak jak uczniom zawsze tłumaczyłam, biologia to jest tak szerokie pojęcie, to dosłownie nauka o życiu, prawda?
Tak.
Więc składają się na nią przede wszystkim nauki ścisłe, takie jak fizyka, matematyka, chemia. W związku z tym jest i fizjologia, i biochemia, i genetyka, i ekologia, i tak dalej. Więc to było, to mnie interesowało i dlatego no, wybrałam tą biologię. Na pewno uczniowie, którzy, którzy uczyli się u mnie biologii, no chyba im się podobało to, że właśnie w taki sposób pracujemy. Było dużo ćwiczeń, dużo y, takich hodowli.
Mhm.
Był to czas, kiedy był osobny taki gabinet, no i tam, prawda, tych hodowli było sporo. Ale wiem, że wtedy jeszcze młodzież uczyła się na przykład mikroskopowania. Nie wiem, jak teraz jest, ale tak, to jest, to jest bardzo ważne, bo kiedy idą na studia właśnie medyczne czy, czy przyrodnicze, to z mikroskopem mają tam do czynienia.
Też mają takie ćwiczenia, z tego co wiem. Mhm.
No. A poza tym, no to chciałabym powiedzieć, że biologii może, biologię może wybierać uczeń każdy, ale musi się mocno przykładać i być zainteresowany raczej przedmiotami ścisłymi. Bo nawet idąc na, bo na biologię to na pewno, bo zdaje tam chemię i ma tam te wszystkie, ale na medycynę również nie poradziłby sobie bez tych przedmiotów.
Mhm. Powiedziała Pani, że była Pani zainteresowana biologią.
To bardzo ważne, bo chyba jak człowiek jest zainteresowany, nie chyba, na pewno, jak człowiek jest czymś zainteresowanym, to łatwiej się tego uczy, prawda?
Chce się tego uczyć, chce się tego uczyć, ale musi być zainteresowany.
Właśnie.
Najczęściej uczenia interesuje wiele, wiele takich przedmiotów, no powiedzmy przedmiotów, ale żeby wybrać, to on wie, czy on to, ten przedmiot rozumie, czy nie, bo te zagadnienia często są bardzo no, trudne.
Mhm. Mhm. Tak. Rozumiem, że z tego, co Pani powiedziała przed chwilą, to w gronie ulubionych przedmiotów Pani jako licealistki oprócz biologii była chemia, fizyka, matematyka?
Była chemia. Głównie chemia.
Chemia.
Głównie chemia, ale to też z racji tego, że nauczyciel, który to prowadził, był świetnym nauczycielem, zawsze przygotowanym, zawsze tłumaczącym, jeżeli się jakieś zagadnienie nie rozumiało nawet, powtarzał to, prowadzącym właśnie liczne doświadczenia i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że pojęcie ulubiony <laughs> to raczej sprowadza się zainteresowany, prawda, uczniem, który chce tego przedmiotu, ten przedmiot zrozumieć.
Czyli mówiąc krótko, dla Pani jako licealistki ulubionym nauczycielem był profesjonalista.
Tak. Poza tym bardzo cenię sobie nauczycieli z kulturą pełną, no zresztą uczniów też, <laughs> bo kultura, życzliwość, prawda, pomoc uczniom jest ważna i oni to długo pamiętają.
Tak.
Nawet jak się spotykamy, to wspominają różne takie rzeczy, które spróbowaliśmy rozwiązać wspólnie. No, wydaje mi się, że, że są zadowoleni z tego, że ich uczyłam.
Powspominajmy trochę y, czasy, kiedy Pani była licealistką. Y, to takie życie codzienne w szkole y, pewnie wyglądało trochę inaczej, aniżeli to życie codzienne szkoły obecnej, współczesnej. Co się wtedy liczyło?
No tak. <laughs> Co się liczyło? No przede wszystkim trzeba było się porządnie przygotować do zajęć.
O.
Ale tak jak powiem, no, no, co dzień tak na ósmą przychodziliśmy do szkoły, było pięć sześć godzin, uczyliśmy się też w soboty.
O właśnie.
E, tak, no i dyscyplina.
<laughs>
Naprawdę była duża dyscyplina, jeżeli to <laughs> pojęcie dusza jest tu jakieś do tego możliwe.
Mhm.
Dyscyplina powodowała, że uczeń wiedział, co ma robić. Były, pamiętam, trzy klasy, jak przyszłam. To nie były klasy, to nazywało się klasa ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta jakoś, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Były dwie klasy mieszane, jedna klasa żeńska, ale w klasie mojej było czterdzieści cztery osoby.
Dużo.
To było dużo. Później y, część osób no, tam została, bo wtedy byli uczniowie, którzy sobie nie radzili, zostawali tam do, na drugi rok. Ale ciągle było dużo. I podobnie na, były, jak były lekcje wychowania fizycznego, bo chciałabym powiedzieć, że wychowanie fizyczne było też bardzo y, takie pilnowane przez y, nauczycieli wychowania w ten sposób, że uczeń nie mógł sobie po prostu nie przyjść na, na lekcję wychowania czy nie ćwiczyć.
Mhm.
Wyjątki oczywiście dla dziewcząt pewne były, bądź jakieś tam przypadki losowe, ale uczeń musiał ćwiczyć.
Tak, tak. Mhm.
I to było bardzo ważne. Wtedy, pamiętam, uczyła pani Wierska, synowa dyrektora Wierskiego.
Mhm, mhm.
I na, na sali było nas dwie klasy dziewcząt. To było też około czterdzieści osób, bo w klasach wtedy było po połowę chłopców, dziewcząt.
Mhm.
Także, no, także ciągle powtarzałam, ta dyscyplina jest ważna. Oczywiście, tak jak mówię, życzliwość, kultura i tak dalej.
Mhm.
I ten profesjonalizm nauczycieli ważny jest, bardzo ważny. I nie nauczyciel z przypadku, ale nauczyciel z wyboru i nauczyciel, który posiada wiedzę, którą, prawda, może przekazać, ale w sposób taki, żeby ten uczeń przyswoił to.
No tak. Mhm.
To jest ważne. Bo ja rozumiem, że są nauczyciele, którzy mają, posiadają dużą wiedzę po studiach, ale przekazanie jej uczniowi jest dla nich trudne. Bądź język, którym mówią, jest taki, no też trudny dla ucznia. Więc ten język prosty, ale zrozumiały jest ważny. No i potem okazuje się, prawda, czy to dało rezultat, czy nie. <laughs> Jakiś tam. W każdym razie w tym czasie tak było. No, chciałabym powiedzieć właśnie o, o tym, że nie było takiego wyposażenia, ale że tam w piwnicy też schodziliśmy, tam piliśmy herbatę.
Mhm.
To było bardzo przyjemne, bo to był takie, taki oddech na długiej przerwie.
To ktoś częstował tą herbatą tutaj w szkole?
<clears throat> Były panie, które podawały tą herbatę, one gotowały.
Mhm. Mhm.
Myśmy podchodzili, takie kubki były postawione, blaszane chyba.
Mhm.
No No i piliśmy tą herbatę, byliśmy bardzo zadowoleni.
Każdy chętny uczeń mógł się poczęstować herbatą na długiej przerwie.
Tak, tak, tak. Ale jeszcze co?
Mhm.
Obowiązkowo, był obowiązkowy chór.
O właśnie, teraz porozmawiajmy o takich ciekawostkach niezwiązanych z lekcjami. No właśnie.
Chór prowadziła pani Grocho, Grochowska.
Mhm.
No nie żyjąca oczywiście.
Mhm. Przepraszam, co to znaczy obowiązkowy? Czyli to każdy...
To znaczy tak, jak pani Grochowska przesłuchała y, uczennice głównie i stwierdziła, że mają słuch, to one były zapisane do chóru.
Mhm. Mhm.
No i tego, ten chór to liczył też z osiemdziesiąt osób może.
Mhm.
W każdym razie był duży. Były takie schody w auli postawione i na tych schodach myśmy tam ćwiczyli, śpiewali. Ale no, jak to uczniowie, wykorzystywaliśmy różne rzeczy, więc jak miała być tam klasówka z polskiego, pamiętam, a polskie, polski język to był prowadzony przez panią Waszkiewicz, taką bardzo wymagającą osobę.
Hmm. <laughs> Mhm.
No a zazwyczaj polski trwał dwie godziny, no to szybko biegliśmy do pani Grochowskiej, żeby zrobiła próbę, bo przecież my niedługo mamy występ, a jeszcze nie nauczyliśmy się dobrze.
No tak. <laughs>
A pani Grochowska była bardzo osobą taką umiejącą z uczniem na ten temat dojść do, do wniosku, że jednak trzeba ten, tą próbę zrobić. No i pomimo nawet jakichś tam może i protestów ze strony nauczyciela, pani Grochowska z panem dyrektorem ustaliła, że będzie próba.
Próba.
No i te dwie godziny myśmy próbowali <laughs> śpiewać. No i to były takie czasami no, śmieszne rzeczy, ale, ale no tak było.
A jeździliście na wycieczki klasowe?
No jeździliśmy. Tam nie, to nie były liczne wycieczki, były zazwyczaj kilkudniowe, nie było raczej wycieczek jednodniowych, ale to wiązało się też z tą dyscypliną, że uczeń był zdyscyplinowany i nie było jakichś problemów.
Mhm. O. Mhm.
No, później ja pamiętam, jak pracowałam, to raczej y, y, tak y, chciałam, żeby to była wycieczka jednodniowa, bo obawiałam się, że jednak ucznie, uczeń już jest taki bardziej swobodny.
Hmm. Mhm.
No, także że, no, to były takie, takie przyjemne rzeczy. No, a chciałam jeszcze powiedzieć, że no, o, o tym, o nauczycielach, że nauczyciel, który umie mówić, będzie słuchany.
Tak. To prawda.
I ja pamiętam, jak jeszcze do szkoły muzycznej tu chodziłam, to tam uczono tego śpiewu, prawda?
Mhm. Na przeponie i tak dalej, tak, tak.
Na przeponie, tak, żeby to odpowiednio ustawiać. To było bardzo dobre. I uczeń, nauczyciel, który potrafił tak mówić, zawsze był słuchany i zawsze był, uczniowie byli zainteresowani.
Ale z tego co wiem, to dzisiaj już emisji głosu nie ma na studiach y, nauczycielskich, a szkoda. Rzeczywiście, to się przydaje, dokładnie tak, ale można kurs zrobić.
Przydałby się.
A później oczywiście przyszły czasy matury. Zapytam, bała się Pani tego egzaminu maturalnego?
No, tak jak i teraz wszyscy się boją.
Czyli taki stresik był, no tak, no.
Znaczy, wiesz, pewnie, że stres jest zawsze, no bo to tam ktoś tam, prawda, ta atmosfera taka, a jeszcze mocniej uczniowie wzajemnie, ojej, co to będzie, o koniec świata.
Mhm. Tak, tak. Tak.
No, a to wszystko przychodzi jakoś tam.
Przeszło.
Ale chciałabym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, że to nie było takie proste dostać się do pracy w liceum, bo jak przyszłam do pracy, uczyła pani Drozd biologii i była, był taki wydział oświaty, który stwier- widocznie stwierdzono tam, że potrzebny będzie biolog.
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
No i to takie wysyłano jak gdyby propozycje stypendium fundowanych i tak dalej, zawiadomienie, może, może by ktoś przyszedł.
Mhm.
No i ja wyczytałam, że coś takiego jest. I jak tu przyszłam, pani Drozd no miała ileś tych godzin, ale nie tyle, żebym ja mogła mieć etat.
Rozumiem. Mhm.
I wtedy było tak, że dyrektor był zobowiązany do tego etatu nauczycielowi doszukać godzin w innych szkołach.
O.
Nie sam nauczyciel, tylko dyrektor.
Mhm.
No i ja, ponieważ tutaj było liceum medyczne, bardzo żałuję, że te licea medyczne już nie działają, są bardzo potrzebne, to uczyłam tam mikrobiologii.
No tak.
Bardzo byłam zadowolona z tej mikrobiologii.
Mhm.
Oni mieli dużo takich dosyć trudnych przedmiotów. No i uczyłam na wieczorówce chemii. To była wieczorówki, ale jeszcze szkołom brakowało chemików, więc proponowano mi po dwie godziny, czy tam cztery, już nie pamiętam w tej chwili, to była szkoła numer trzy i numer cztery.
Czyli tych godzin było sporo w sumie. Mhm. Mhm.
Także ja tych godzin nagle, kiedy brakowało godzin, miałam dużo, no ale natomiast tutaj biologia, ale biologia była tylko w pawilonie.
Aż dużo, za dużo, <laughs> tak nawet. Mhm.
Tam to jako ucznie, uczennica jeszcze <clears throat> obrabialiśmy cegły, składaliśmy do budowy tego pawilonu.
Mhm, mhm. Hmm.
No i ten pawilon jakby zbudowany i tam powstała między innymi pracownia właśnie biologiczna, była wychowania technicznego, y, Chemiczna, fizyczna, tak jakoś było.
Mhm. Mhm.
<clears throat> I tam była rzeczywiście tak duże pomieszczenie na nauczanie biologii, więc ta biologia była tutaj nauczana. Natomiast jak zaczęto budować już to już za dyrektora Grobelnego drugie piętro, to uczyliśmy, no ja przynajmniej uczyłam i wielu nauczycieli na ulicy Ząbkowickiej, to jest szkoła numer dwa, tam dalej, kiedyś byłam numer dwa i tam uczyliśmy chemii.
To kiedyś tak, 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 tak. No, kawałek stąd. Mhm.
Ja uczyłam chemii tam.
No proszę, kawał drogi. To trzeba było, no.
Musieliśmy stąd przejść tam.
Mm, no właśnie. To kawałek jest, no.
No to jest, to jest no chyba ze dwadzieścia minut.
No jest trochę. No, no jest trochę.
Także ledwo tutaj skończyliśmy lekcję, tam trzeba było iść.
Mhm. My bardzo płynnie przeszliśmy z, we, ze wspomnień Pani jako licealistki do wspomnień Pani jako nauczycielki. A dopytam, Pani prosto po studiach tutaj przyszła do pracy?
Tak, tak.
I tak to się zaczęło tu, tak. Mhm. Proszę powiedzieć, jak Pani wspomina te czasy, kiedy tutaj była Pani nauczycielką? Co, co Pani pamięta z takich tych lepszych historii? Jak to było z uczniami? Bo tu już powiedzieliśmy o tym, że ta szkoła to, to inaczej to wyglądało pod kątem dyscypliny, ale później oczywiście te lata się zmieniały i Pani też tego doświadczała, prawda?
Mhm. Tak, wydaje mi się, że była większa swoboda uczniów. Znaczy bardziej jakoś tym uczniom na więcej się po, pozwalało.
Mhm.
W związku z tym rodzic, który wcześniej bardziej słuchał nauczyciela, zaczął tak trochę, prawda, no bo może to jednak syn czy córka ma rację, takie wywody, a więc być może no tak wszystko poszło w tym kierunku.
Mhm. Mhm. <laughs> Aha.
Do tej pory chyba jest tak, że, że jest, że jest tak swobodniej. Ale czy to jest lepiej?
Była Pani nauczycielką wymagającą?
Chyba tak. Chyba tak, ale chyba sprawiedliwą. Nie wiem, tak mi się wydaje. <laughs> No, Bartek może coś na ten temat <laughs> powiedzieć.
Powiedziała Pani przed naszym nagraniem, że jeśli ktoś miał u Pani czwórkę, to bardzo dobra ocena.
No tak, dobra, no oczywiście. No byli uczniowie, którzy, bo wtedy było od... Nie było jeszcze wcześniej miernego, później ten mierny nastał, no do, do bardzo dobrego.
Tak, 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 tak. Mhm.
Ale mm, oczywiście, że uczniowie mieli też piątki, ale to raczej tacy, którzy tam już do olimpiad przystępowali, czy tam...
Mhm.
O, chciałabym powiedzieć o takim uczniu, bo to jedyny, który mi się zdarzył.
O.
Był taki uczeń, tylko ja w tej chwili, no naprawdę nie pamiętam już nazwiska. Yy, chyba Grzesiu miał na imię.
O.
W każdym razie, że jako piąty w kraju, znaczy na olimpiadzie w kraju zajął piąte miejsce i to w, w rozpoznawaniu głosów ptaków.
Mhm. Mhm. Proszę. Ojej.
I byliśmy wszyscy w szoku, że on tak potrafił to zrobić.
Hmm.
No po prostu nie mogłam w to uwierzyć, ale trudno mi powiedzieć, jakie były jego dalsze losy. Jakoś nie, nie, nie utkwiło mi to w pamięci. Także no niektórzy, bardzo dużo mamy tutaj y, dzieci nauczycieli naszych, którzy poszli w kierunkach medycznych. No właśnie pan, pani Kowalskiej syn Marcin jest w Danii, jest lekarzem.
Mhm. Mhm.
Y, Któryś tam z, z tych uczniów jest we Francji, w U S A. No więc rozjeżdżali się trochę po świecie, ale na przykład w Strzelinie jest pani Włoczkowska, nie wiem jak ona teraz się nazywa, to jest stomatolog, który tam na Wojska Polskiego ma gabinet.
Mhm. Mhm. Mhm.
No jest, obok mnie mieszka pani Węcka, której córka jest chyba ginekologiem w Łodzi.
Mhm. O proszę, no, czyli trochę tych absolwentów jest lekarzami, tak.
No, nie, no oczywiście jest sporo, bardzo zdolna była taka dziewczyna.
Mhm.
Dzitka mówili na nią, Kopica się chyba nazywała.
No proszę. Mhm.
Niezwykle zdolna dziewczyna. Jest taka, która jest kierownikiem laboratorium w tym najnowszym szpitalu we Wrocławiu, ale też już nie pamiętam tego nazwiska. Dziewczyna bardzo zdolna. No, no, pani Lisowskiej córka też jest stomatologiem. No różni, różni i tak, no a bardzo wielu skończyło Akademię Rolniczą i też w różnych kierunkach tam, w różnych zawodach pracują, ale wszystko jest związane właśnie z tą Akademią Rolniczą.
Mhm.
No, no i są biolodzy. Pani Wojtowicz, córka młodsza, skończyła biologię, chociaż <laughs> ona chyba nie wiem, czy pracuje jako biolog też.
Mhm, mhm. Mhm. Czyli dużo absolwentów, jak to się mówi, pod pani skrzydłami, kończąc tutaj, no rzeczywiście realizuje się w tym, co lubią, tak? No bo ta biologia się przydała, tak.
Biologia jest ogólnie biorąc trudna, ale to trudne polega na tym, że przedmioty, na których ona, kierunki może nauki, na których się opiera, wymagają dużo y, takiego ścisłego umysłu.
Mhm.
Jeżeli ktoś jest ścisłowcem, to sobie lepiej poradzi. No chyba że jest taki i taki trochę humanista, i trochę ścisłowiec.
Mhm. Mhm. I, I tak moglibyśmy wspominać, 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 bo tych wspomnień jest całe mnóstwo.
To wtedy.
Na koniec zapytam, będzie Pani na uroczystościach osiemdziesięciolecia liceum?
No, no chciałabym być, tylko nie wiem, bo mam właśnie, jestem po operacji kolana, ale czeka mi jeszcze drugie kolano. <laughs> Także w tej chwili jest dobrze, no zobaczymy, jak będzie dalej.
Będzie bardzo dobrze i widzimy się na osiemdziesięcioleciu Liceum Ogólnokształcącego już niebawem, bo w październiku. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była Pani Teodozja Daź w podwójnej, potrójnej roli występująca, czyli absolwentki liceum, nauczycielki i wicedyrektorki. Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję bardzo.
Piękne dzięki, bardzo mi było miło.